I zagalopowanie, dojazd do jedynki, jedynka bez punktów karnych. Troszkę utraty rytmu przed dwójką wynikające to z bliskiego odskoku, ale zawodniczka przy tym zachowała równowagę, więc to do wrażenia ogólnego. Dalej zakręt i linia do czwórki bezbłędnie.
Yeah, this is
I również zawodniczce należą się brawa. Przejazd płynny. W dwóch miejscach nieznaczna utrata rytmu, w związku z tym wrażenie ogólne półtorej punktu, ale bardzo dobry przejazd. Agata